Witajcie na moim kanale, ja jestem Patrycja z Intencji Serca. Na co dzień zajmuję się hipnozą, zmianą przekonań, regresją do poprzednich wcieleń i manifestacją pragnień. Dzisiaj porozmawiamy o detoksie podświadomości, czyli dlaczego jest jeszcze gorzej, gdy zaczynam pracować nad sobą i dlaczego świat bije mnie wtedy sto razy bardziej po głowie. Często zdarza się tak, że gdy zaczynamy brać się za siebie i afirmować o lepszą, upragnioną przyszłość, to świat zewnętrzny pokazuje nam jeszcze gorszą odwrotność tego, co mamy. Dlaczego tak jest? Myślę, że bardzo świetnie opisuje to Stuart Wilde, dlatego posłuchajcie, co on ma do powiedzenia i zgadzam się w tym w stu procentach. Umysł jest silny i przypuszczalnie przez wiele lat zajmował dominującą pozycję. Gdy zaczniesz afirmować i pracować nad odzyskaniem kontroli nad własnym życiem, umysł oczywiście na to zareaguje. Często bywa tak, że gdy ludzie podupadają na zdrowiu i zaczynają pracować nad jego poprawą, początkowo stają się jeszcze słabsi, zanim nastąpi polepszenie. Otóż umysł zdaje sobie sprawę, że gdy ciało traci równowagę, może nad tobą panować. Ma więc swój własny interes w utrzymaniu dysharmonii. Droga zachowania siły jest w gruncie rzeczy wewnętrzną bójką między umysłem, który cię powstrzymuje, a tobą, który dzięki determinacji, odwadze stale kierujesz się do wewnątrz. Kiedy będziesz wędrować po swoim wnętrzu, stawiając czoła zaprogramowaniu, które nam się nagromadziło, wreszcie osiągniesz stan takiej czystości, że na czymkolwiek skoncentrujesz uwagę, ze świadomością, iż się to spełni, stanie się rzeczywistością. Współpracując z umysłem, powtarzaj stale swoje afirmacje, aż w końcu umysł uzna je za prawdziwe, a nowa energia zajmie miejsce starych słabości. Jak często zdarzało ci się, że afirmowałeś swoje nowe zamiary, a potem grzęznąłeś w starych schematach? Działo się tak dlatego, że trudno jest pozbyć się dawnych wzorców. Wymaga to cierpliwości I to z tego względu są tak potrzebne wielkie dramaty życiowe. Oczyszczają one ścieżkę z gruzu. Po takim doświadczeniu możesz czuć się zagubiony, wyczerpany bądź podłamany, ponieważ twoje ego otrzymało porządne lanie i zmuszono je do wycofania się. Jednak w następstwie dramatu pojawia się nowa przestrzeń, dzięki czemu zaczynasz rozumieć pewne sprawy i rozwijasz się. Jeżeli twój kształt myślowy wykazuje cechy przyszłości, to jest słaby, ponieważ w przyszłości musi znajdować się element fantazji. Nawet jeśli nie ma fantazji, występują pewne sfery jeszcze nierozwinięte. Ale ty jesteś tam, gdzie jest twoja świadomość. Jeżeli koncentruje się ona na przyszłości, twoja zdolność zmieniania rzeczywistości, która zawsze pozostaje w teraz, słabnie. Chcąc utrzymać swoje afirmacje w odwiecznej teraźniejszości, musisz uwierzyć, że są prawdziwe, nawet jeśli dotychczas twoje potrzeby nie były zaspokajane. Skupiając uwagę na chwili obecnej, odcinając się od wszystkiego, co cię niepotrzebnie rozprasza, poczujesz napływ swojej siły, a prawo uniwersalne da ci motywację do działania. Nie istnieje nic, czego nie mógłbyś przezwyciężyć. Jednak czasem potrzeba tak ogromnego wysiłku i twoja słabość jest tak przemożna, że negatywność cię przytłacza. Musisz koniecznie wejść na drogę, tak jakby od tego zależało twoje życie. A więc potrzebujesz do tego determinacji i czasu. A więc co tutaj mogę dodać od siebie, to to, żebyś nie rezygnował z siebie w kulminacyjnym momencie. Ten świat nie ma nad tobą władzy. Jedynym kreatorem jesteś ty, nikt inny. Nic nie istnieje poza tobą i to wszystko, co widzisz na zewnątrz, jest tylko przejawem stanów twojej podświadomości i to od niej zacznij, jeżeli chcesz ujrzeć zmianę na zewnątrz. A więc to byłoby na tyle. Dajcie znać, jakie wy macie do tego podejście. Czy próbowaliście afirmacji? A jeżeli doceniasz moją twórczość, możesz postawić mi kawę. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie filmu. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Patrycja.